Dyrekcja Regionalna Lasów Państwowych, Nadleśnictwo Cisna obstawia ten punkt, słuchajcie. Muzyczka, jedzenie, zaraz wam wszystko pokażę. Jest smalec, są proziaki, są przeróżne pyszne lokalne rzeczy. Zawijasy, naleśniczki, arbuziki. A teraz hit sezonu. Przedstawiam wam ekipę Lasów Państwowych. Moi drodzy, co tutaj biegacze mają do jedzenia? Proszę bardzo, opowiedzcie o bufecie. No tam przejadę, żeby było widać wszystko elegancko, co jest.
Po kolei.
Tak.
Tutaj mamy kabanosy z jelenia, z dzika, wszelkiej maści szynki z jelenia i dzika również, pasztet z jelenia, znowu kiełbasy, balerony, a tutaj mamy na słodko e, dżemy z jeżyn, z jagód, z dzikiej róży, z mirabelki i oczywiście kanapki.
Ło panie, na bogato!
Naturalne kompoty jeszcze serwujemy. Takie z prawdziwych soków z malin, z jeżyn, prosto z lasu.
Dodatkowo wzmocnione eliksirem siły.
No i oczywiście coś na wzmocnienie.
Ja bym tu został.
No właśnie taki jest,
Ja, ja bym tu pozostał.
To jest nasz pomysł na ten bieg. To jest nasz pomysł na ten bieg.
taki jest pomysł na ten bieg, dokładnie.
No widzicie? Czyli jak jesteście rzeźnickimi dzikami, to jak tu zostaniecie, to zrobią z was kiełbasę i kabanosy. Powiedz, co, co ci się najbardziej interesuje z tego jedzenia?
Co mnie najbardziej interesuje?
Ta.
Jako że spaliłem już mnóstwo kalorii, to interesuje mnie wszystko.
Poproszę tego baleronu z dzika, ja specjalnie po niego przyleciałem.
Proziaczek na słodko, borówka z gruszką. Ja tu zostaję.